Witam serdecznie w imieniu Muzeum Śląskiego oraz swoim. Zapraszam na dzisiejsze spotkanie tworzenia szopki bożonarodzeniowej z materiałów naturalnych. Tę pracę może wykonać dziecko w towarzystwie rodziców, młodzież, a także seniorzy. Inspiracją do dzisiejszego spotkania jest szopka Antoniego Toborowicza prezentowana w przestrzeni muzealnej. Gdy już muzeum będzie dostępne, zapraszam do zobaczenia wystawy tegoż autora Imaginarium. Tradycję wykonywania i prezentowania publicznie szopek bożonarodzeniowych zapoczątkował święty Franciszek z Asyżu w tysiąc dwieście dwudziestym trzecim roku. Żywa szopka została tam zainscenizowana w grocie Greccio, położonej niedaleko klasztoru, w którym mieszkał święty Franciszek. Wokół żłóbka naturalnej wielkości skupione były zwierzęta gospodarskie oraz osoby odgrywające rolę Marii i Józefa. Święty Franciszek przybliżył tym samym mieszkańcom Asyżu historię narodzenia Chrystusa. Początkowo tradycja ta przyjęła się w klasztorach franciszkańskich, a dopiero z czasem rozpowszechniła się na cały świat. Żywe szopki nadal tworzone są i odwiedzane przez całe rodziny w okresie bożonarodzeniowym. Prace przygotowawcze do inscenizacji szopki koncentrują określoną społeczność, budując więź i tworząc magię zbliżających się świąt. Z drugiej strony pełnią rolę ewangelizacyjną. W Polsce najpopularniejszym symbolem świąt Bożego Narodzenia jest choinka, która gości w większości domów. Natomiast Włosi nie wyobrażają sobie tych świąt bez szopki. Coraz częściej przy budowie szopek wykorzystuje się element folkloru, co sprawia, że szopka staje się ciekawym źródłem informacji o miejscu czy regionie, w którym jest eksponowana. Wspólne rodzinne tworzenie szopki pogłębia więzi rodzinne, wprowadza w stan kontemplacji i radości z nadchodzących narodzin Chrystusa. Ta tradycja z pewnością pogłębia przeżywanie świąt. Zapraszam teraz do części praktycznej tworzenia szopki. Zobaczmy teraz szopkę, którą ja przygotowałam. Jest to szopka wykonana z materiałów naturalnych. Konstrukcją jest tektura, daszek jest z wikliny. Postacie świętych są na konstrukcję na metalu z korkową głową. Jest też sianko, na którym leży Jezusek i jeszcze ze słomy gwiazdka. W naszym sklepiku muzealnym można zakupić zestawy z materiałami do tych warsztatów. Te osoby, którym się udało je kupić, mogą sobie otworzyć opakowania i będziemy teraz tworzyć. A te osoby, które chcą zrobić z materiałów dostępnych w domu, to zapraszam do kreatywnego spojrzenia wokół Można zrobić taką szopkę też z, z pudełka starego, też na pewno elegancko się będzie prezentowała i z gałązkami z lasu. Do wykonania szopki potrzebujemy taki pasek tektury, który sobie złożymy i będzie konstrukcją. Yy, tutaj takie małe kartoniki do żłóbka, sianko, słoma, wełna, konstrukcję postaci świętych, papier ozdobny, wiklina i filc. Zaczniemy od przygotowania konstrukcji. Ta tekturka jest ponacinana, będzie ją łatwo złożyć. To jest konstrukcja. Ja to kleję klejem na gorąco, ale można też taśmą klejącą. Konstrukcję mamy gotową. Zaczynamy teraz kleić wiklinę na dachu. Najlepiej się sprawdza jednak klej na gorąco. Może ja tak. I teraz kleimy drugą część dachu. Konstrukcja jest już gotowa. Dach zrobiony. Teraz zajmiemy się innymi elementami. Zaczniemy od żłobka. Żłobek ma tak nacięte tutaj otwory. Wsuwamy te dwa elementy w siebie i już mamy gotowy. Do żłóbka przykleimy sobie troszeczkę sianka. Teraz wykonamy gwiazdkę. Mamy cztery takie rureczki ze słomy. Też możemy skleić na środku i po przekątnej. Jeżeli nie używamy kleju na gorąco, to możemy taką gwiazdkę też wykonać przy pomocy sznureczka, czyli łączymy sobie sznureczkiem te słomki. W zestawie mamy takie gotowe konstrukcje postaci zrobione. Święty Józef wyższy, Maryja niższa i Jezusek. A ja teraz pokażę, jak wykonać taką, taką postać. Więc wycinamy sobie głowę z korka, około centymetra. Następnie drucik florystyczny, ja tutaj zastosowałam biały. I wokół tego korka owijam ten drucik.
Aureolka i głowa już są gotowe. Teraz zawijamy dzieciątko tym drucikiem, tak żeby mieć konstrukcję, na której będziemy mogli z filcu zrobić mu zawiniątko. Teraz ubieramy Jezuska. Wykorzystujemy filc w kolorze beżowym. Możemy to przeszyć igłą z nitką, a ja zrobię szybciej klejem. I odkładamy Jezuska do żłóbka. Teraz wykonamy postacie świętych, Maryję i Józefa. Maryja ma płaszczyk niebieski i też tak jak w przypadku Jezuska owijamy ją, przyklejamy. Odcinamy końcówkę filcu, tak żeby Maryja mogła stać na tej podstawie z metalu. Teraz kontynuujemy pracę. Będziemy montować wszystkie elementy. Na wierzch możemy przykleić lub postawić tylko gwiazdkę. Będzie pewniej, jak będzie przyklejona. Teraz zrobimy scenografię w tle szopki, a następnie ustawimy postacie świętych. Zostało nam jeszcze sianko, więc to sianko możemy sobie rozrzucić w szop, do szopki. Mamy jeszcze ten papier ozdobny i będzie też pełnił rolę takiego elementu scenografii w tle. Teraz ustawiamy wszystkie elementy świętych w żłóbku. Zaczniemy od Jezuska, potem Maryjka i Józef. Mam też już gotowego baranka i nasza szopka jest gotowa. Wasze szopki mogą się różnić od mojej, więc zapraszam do kreatywnego spojrzenia wokół. Możecie wykorzystać inne materiały. Będę bardzo szczęśliwa, jeśli umieścicie swoje zdjęcia szopek w komentarzach pod postem. Dziękuję za kreatywnie spędzony czas. Do zobaczenia.